Cześć widzowie, witam was w moim kolejnym odcinku. Dzisiaj, jak widzicie, nie ma Opoxa, bo no dlatego nie robiliśmy dużo z skaczki, bo nie było Opoxa i dlatego dzisiaj robię samemu, bo znowu go nie ma. I, nie pa- i zapamiętajcie, żeby dać łapkę w górę, bo te rzeczy ci się przydadzą w grze. Ja po powtarzam w link w opisie do... Nie link, tylko nazwa gry w opisie. Untitled Goose Game. I zaczynamy. Jak pamiętacie, zrobiliśmy już pierwszy poziom. Zobaczycie w pierwszym odcinku. A teraz to mamy chłopca, który nie lubi, kiedy mu się zabiera wagonik. Bo za- zabiorę ci to i rozwiążę ci to. Ej. Aha. Ile razy on się wywróci przy tej walce o to coś. To coś, co jest jego niby zabawką. A teraz się zabiorę okulary. Mam bardzo dobry pomysł, widzowie. Ej, ty dzieciak, ty dzieciak. Hm, idę nawet wolniej niż on. Pamiętacie wy w pierwszym poziomie ogrodnika i jego staw? To chyba wiem, co zrobić, żeby utrudnić temu chłopcowi żyćko. Przepraszam. Ale to... Aha, nie. Nie, nie, nie nakładaj tego, nie nakładaj. Mówiłem, żebyś nie nałożył tego. I teraz co? Okej, zobaczymy, czy to jest otwarte. Bo ten dzieciak nie... Okej, no to ty dzieciak tutaj zostaniesz na chwilę. A będziesz oglądał kwiaty przez swoje oczy. Bez okularów.
Ciekawe, co jest dalej, bo ja tylko tutaj oglądałem. Jakaś pani tutaj jest, która chce miotłę. Dlaczego chcesz miotłę? Ła! Co? Zgliczowała mnie. Biorę marchewkę. Ciii. Mnie tutaj nie ma. Okej, zabierałem jej okulary, bo według mnie na chłopca będą bardziej pasować. Gdy je zauważyłem, to od razu je chciałem. Masz, chłopie. No dałem ci okulary. No to masz je. No i popatrz, jak nim cool wygląda. Pokaż się na widzom. Widzowie chcą cię oglądać. No, widzicie, on nie chce. No, zrób to. Pokaż widzom, jak wyglądasz. No i nie chcę, no. Może później. E, jakby co, to nie widzisz swoich okularów, tak czy nie? Dobrze. Halo, kurier przychodzi. Co to jest? Ona tutaj robi wiadomości, czy co? On chyba robi wiadomości. To jest sklep ze wiadomościami. W sumie to nie sklep. Mnie tutaj nie ma. Nie zauważyłem chłopa.
Ha, jak ona to zrobi niby? Ej, co ona zrobiła ze swoją głową? Jakbyście zauważyli, to źle wygląda na pewno. Dajcie mi chwilę. Da się to tak robić tutaj? O tak, da się. Przybliżamy. Jakby co, tego nie widzieliście. Nikt tego nie widział, okej? Nikt. Zupełnie nikt. Bierzemy piłę. Daj mi chwilę, bo ja nawet nie zauważyłem na... Połam miotłę. To chyba łatwe. Ona bierze już miotłę. Ułatwi mi w zadaniu. Zatrzaśnij chłopca w budce telefonicznej. Jak mam to zrobić, jak jest zamknięta? Biorę, biorę, biorę. Ha, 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 ha. I co? Teraz to, to, to ona już nic nie zrobi. Halo, halo. To jest jej teraz miotła? Ej, zaprowadzimy tutaj chłopca, bo ona zabrała mu samolot. O, zabierz, chcę zabrać samolot. Nie widzisz w ogóle tego, że zabieram kosz. Nic, nic nie widzisz. Smutne to, że no teraz chłop musi się zadzierać ze dziewczyną. A będę mógł to robić milion razy, on ma chyba nieskończoność kasy, bo on dał jej ka kasę, a pewnie będzie można to robić kilka razy. Chyba widzieliście kątem oka, bo ja tak. No co ja zrobiłem? Zabrałem ci samolot? No chyba. Nic nikogo nie zabrałem samolotu. Chyba śnisz, że ci zabrałem samolot. Ej, ty pani, pani, tu jest twój samolot. Hehe. Nic się nie stało. Naprawdę. <laughs> Udało się. Jak zrobić, żeby ktoś otworzył tą budkę telefoniczną? Może chłopiec musi podejść do tej pani? Zaprowadzę cię, chłopcu. Pani chce cię widzieć. Pani!
Ja, nie, pomocy. Eee, ja nic nie zrobiłem ani. Nic, zupełnie nic. Ej, co jeśli to... Czy da, dostanie się osiągnięcie za zamknięcie e, no, tej od, no, od wiadomości do, do furtki? Pewnie się da, ale jak? Jej się tam nie da zaciągnąć. Hm. Jaki chłop. Nie, ja go nie zatrzasnąłem. Tylko on sam się zamknął. Okej, jakie mam <sighs> puszkę z jedzenia? Środek oczyszczający. Co to jest? Okej, zobaczymy, co to jest środek oczyszczający. To ma kropelkę, więc pewnie to. Bierzemy to i zobaczymy. Jeśli będzie, to koks. Tak. Owoce i warzywa. Oczywiście zabierzemy po prostu pomidora, będzie owoc i warzywo. Ha, ha, ha. Taki żarcik. Bierzemy tomatosa. Tomatosa. Pamposa. Nie, nie, nie widziałaś mnie. Mnie tutaj nie... No. Cii. To nie ja. Ja tego tomatosa nie biorę. Ani... Jak się tam w ogóle nazywało, bo już zapomniałam. Pomidor właśnie. Ja tego pomidora nie biorę. E, co ty robisz? Co ty robiłeś? Przecież twój samolot jest w sklepie. Nie zauważyłeś tego, że twoje... Czy chyba to twoja mama, czy nie? W ogóle, dlaczego tutaj ty tak biegasz cały czas? Bo jestem dziwny. Zatrzasnąłem go w garażu. Ja, śmietnik. Bierzemy śmietnik. Jest taki... Aha, to było dodatkowe.
Okej, bierzemy. Haha, teraz już stąd nie wyjdziesz. Nie będziesz... A ta dziewczyna nawet nie sprawdza, czy ten chłopiec się dobrze czuje. Może to dzieciak tej od telewizorów. Wygląda tak. Papier toaletowy. To papier toaletowy będziemy mogli już zrobić z jej czujnością. Ona nawet tego nie zauważyła. I zrobiliśmy. Chwilę, ja, ja latam, ja latam. I believe I can fly. To ja, ja też jestem zakupem. Też jestem zakupem. Jupi. Zatrzaśnij sklepikarza w garażu. Którego sklepikarza znowu? Są chyba dwaj sklepikarze, czy nie? A w ogóle, co się da zrobić z tym świetlikiem? No bo chyba po nic by nie był w grze, a tą szczoteczkę by mogłoby się dać do sklepu po prostu. Ła! Eee, ja dalej. Co ja w ogóle robię? Wow. Co ja w ogóle zrobiłem? A co jeśli ja tu będę na tym? To idę w tą stronę, idę, idę, nie. Nie, nie, nie tak. Chłopie, ja coś tu zrobiłem. Będę Avengersem. Avengers. Fajny odgłos, ale bardziej mnie zaciekawiło walkie-talkie. Ej, dam je do furtki i, i wtedy za, chłopiec się samemu zamknie do furtki, a ja będę dzwonić przez drugie walkie-talkie i ciągle będzie się straszył. To będzie dobry plan. W ogóle czy, czy w ogóle czy, mo, no po nic by nie było walkie-talkie. Chyba jak ta dziewczyna tutaj ma tylko jedne, jedną osobę, która w ogóle kupuje u, jej, u niej, a zapomniała o tym, że, że chłopiec już e, kupił te, ten samolot i już nie musi go zabrać. Okej, bierzemy to. E, nie dla siebie.
Co? Um, Okej, no to bierzemy walkie-talkie, bo chyba ktoś do mnie mówił, ale nie wiem. E, chyba gra się zbagowała. E, chwila! Oni tak zostaną? Koks! Super. E, ta taktyka zadziałała, ale miałem im ich zamknąć, a nie... Okej, bierzemy sklepikarzy. To chyba tylko go za zachęci do biegania za osobą. Ha! I teraz jak wyjdziesz, jak otworzyłeś chłopcowi? I teraz jak otworzysz sobie? On, ej, ona puka tak samo jak ten chłopiec. Więc pampu, Pampuszek Burak jest najlepszy. Bo Burak Gaming i Pampuszek Burak to praktycznie to samo. Pampuszek Burak to tylko moja nazwa w Minecrafcie, więc jeśli ktoś kogoś zauważycie z nazwą Pampuszek Burak, to wiecie, że no to może to być ja, bo może niektórzy będą mieć jakieś y, malutką zmianę i będą myśleć, o to, to ten Pampuszek Burak. I będą myśleli, że to ma ja, więc musicie się najpierw upewnić, że mam strój buraczka z dia- diaksami. No, ciało diaksowe, a głowa buraczka. Jeśli takiego kogoś zobaczycie, to skaczcie, skaczcie i walcie ze skucakiem. To pewnie wie, będę wiedzieć, że to widz. Ale nie wiem, bo może, może to po prostu ktoś wali, żeby być przyjaciołem, albo to ktoś, kto mnie zna, bo wie, że jestem buraczkiem, ale nie wiem.
Ej, zobaczmy, czy oni dalej tam, tam tak to robią, to co z- wcześniej. Jezu, oni są jak za- zacięci. E, czy- ale chwila, czy to już koniec? Mam jakieś rzeczy do zrobienia? Nie, no to jak przejść na następny level? No, ale jak z umową. Aha, nie powiedziałem wam umowy. Że każdy odcinek z kaczki to każda sesja, dlatego wam... E, no i... Aha, tutaj jest przejście, to tu jakoś... E, i idzie się tam na górę? Przypadkiem, tak? Okej, no to jak jest otworzone, to tak. Więc nie zapomnijcie, że trzeba dać. No nie trzeba, ale gdy wam się spodobał ten trik z, z, z koszem, to dajcie suba i łapkę w górę. I widzimy się w następnym filmiku, który co chyba będzie nawet za tyś, tydzień. Więc pa pa! Pa pa!